Hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Call of Juarez Gunslinger. Jesteśmy sobie tam, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku. I co mam zrobić? Idź z inną drogą? Dziwne. Chyba idź inną drogą. Ale okej, zejdźmy sobie po drabinie.
It was a long way around, but that approach seemed more sensible at the time.
Kolejna drabina.
Of course, being I had a problem with heights, that scaffolding scared the bejesus out of me.
Nie ma tak zacząć odcinek od schodzenia po drabinach.
Climbing down that ladder required some caution, because even though I had a younger man's reflex,
Niezwykle pasjonujące zajęcie, polecam. Nie no, kurwa. Sorry. Dobrze, wiem, mam schodzić grzecznie po drabinach. Nie chce mi się. Przejdź tędy, nie przejdziesz. Smutne. Dobra. No to chyba będziemy musieli zacząć schodzić po drabinach, bo jak tak dalej pójdzie, to przebijemy liczbę śmierci z wcześniejszego odcinka. No, lecisz, ziomek. Jedna drabinka. Oj, niemiłe skoki FPS-ów. Spadło mi przed chwilą do 17 FPS-ów. To już go niedobrze. Co tutaj mamy? Tu jest jakaś drabinka na pewno, no dokładnie. Dobra. Oj, tutaj widzę, będzie chodzenie po drabinach.
no man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder. I needed to make a leap of faith,
O, widzę tutaj.
which ain't easy when you're suspended between heaven and hell.
A nie, jednak nic nie widzę. Dokąd teraz? Co ja tu mam zrobić? Przepraszam bardzo. Nie mówcie, że ja tam trafię dowskoczyć.
I was determined not to give up, though.
O, ho, ho. Wiedziałem, nie potrafię. O.
That Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged.
Nowy poziom. Jejku.
That 10,000 they put on his head would go a long way to helping me find old Bob.
Jaram się.
And I had made it my mission to settle that score come hell or high water.
Lecimy do przodu. Tutaj nie.
But first, I would have to make a choice.
Przeładujemy sobie.
Take the elevator or climb the ladder.
I zaraz rozdamy ten... O, winda albo drabinka. Zaraz sobie rozdamy ten punkcik umiejętności. A co nam poleca gierka? Dobra, pójdziemy po drabinie.
Kolejna drabina.
I wanted to use the element of surprise. Plus, I figured I could use the exercise.
Tak, trochę gimnastyki na pewno nam nie zaszkodzi, ale weźmy sobie, co tutaj mamy.
I was warmed up already, so what the hell?
Więcej koncentracji. Na jednym pasku skupia się jeszcze skuteczniej. O połowę dłużej. Dobre, dobre. No, nie wiem nawet, co daje to drugie, ale wiem, że w każdym razie połowę dłużej trwa koncentracja, to jest naprawdę bardzo dużo. A w trybie koncentracji można naprawdę dużo ciekawych rzeczy zrobić. Także, ojejku, jak mi przykro, niespodzianka. Hehe. Którędy? Rozumiem, że tędy.
Plummer was a mad dog killer, and the people of Nevada City deserved better.
Oj nie. To powinienem to zestrzelić. To było w poprzednim odcinku. Mnie o tym informowali, że da się coś takiego wykonać. Strzelaj w to. Wow, ja w to muszę trafić. To mnie nie namierza tak losowo. Czasami jest tak, że namierza automatycznie, a tutaj tak nie ma. W sumie dobrze. Nie. O, się schował. Cwaniak. Pyk.
Right, well, he was the sheriff of both places at one time or another, but that's neither here nor there.
Niedobrze. Dynamit. Rzucałem tutaj tym dynamitem.
Point was, taking him down would save a lot of lives, including my own.
O, w tym odcinku takie postanowienie używam tylko rewolwerów. Bo lubię rewolwery. Wiem, powtarzam to w każdym odcinku, ale lubię. I nic na to nie poradzę. Mam tu zejść, prawda? Jak najbardziej. Oho, ho. Czyżbyśmy znaleźli przeciwnika, z którym... Jakiegoś porządniejszego przeciwnika, z którym przyjdzie nam się zmierzyć? Dokładnie tak. O, zarąbisty gościu, podoba mi się. Kawał łotra. Dobrze. Nie, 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 to będzie zabawa na dynamity. Jak ja czegoś takiego nie lubię.
Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away that this was going to take some doing.
Przydałby mi się tu w sumie... Chyba nawet w niego nie trafiłem ani razu. O, tam się schował, nawet go nie zauważyłem.
Dobra, teraz dostał dosyć mocno. Szkoda, że tego skilla mam w celowaniu tylko w trybie koncentracji. Dobra, a zaraz straci ten swój pierwszy pasek życia. Także dobrze. Okej. O nie. Niedobrze. Niedobrze. Pojawiają się przeciwnicy. Więcej przeciwników. Wezwał pomoc, a to tchórz. Ja jestem sam na full bandziorów i daję sobie... <laughs> Dobra, nawet ich nie widzę. I daję sobie świetnie radę. No, wychyl się, cwaniaczku. A, postanowił się wychylić akurat, kiedy ja postanowiłem przeładowywać. Uuu. A to może mi się przyda, jak ten boss się tam przejdzie, choć on się zapewne tam nie przejdzie. Oj, oj, oj. Ale mnie obiło coś. Okej, tutaj myślę będzie bezpieczniej. Dobrze, to unikanie kul nie jest wcale takie trudne. Ja pierdzielę. Czemu on musi tak dobrze rzucać tymi dynamitami? W sumie... Ajdź. Fuck. Skupiłem się na tym, jak rzucić dynamit. Ciekawe, odkąd mi wczyta. O, dobra, już się przestraszyłem, że od samego początku. Proszę bardzo, ziomku. Ojć. Tak, zdecydowanie pobiję poprzedni odcinek w śmierciach. Dobra, dwa rewolwery. Kij. Już pomysłu na dziada nie mam. Po prostu jak się wychyli, to trzeba... Uhuhu. Trzeba zacząć w niego napieprzać i tyle. No to w sumie mogłem na to wpaść od razu. Ziomeczku. I mendo, kurwa.
So that's how Henry Plummer died.
Dobra.
Him and his crew were worth their weight in gold.
Udało się.
And now, I was officially a bounty hunter.
I zakończyliśmy zadanie. Zabitych 49, ulubiona broń Ranger. To ten rewolwer złoty, ulubiona nagroda spada i dobra, kontynuujemy sobie dalej nasze przygody z tą gierką.
So, did you finally go after that Bob feller?
Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin, so that's where I went.
Where in Kansas?
Abilene. Why do you ask, Ben?
No reason.
Was Hardin as fast as Ringo?
Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself.
O proszę, epizod czwarty. Przed nami.
Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself.
Kawał cwaniaka. 15 lat już kogoś zarąbał. No i cóż, zaczynamy sobie kolejne zadanie. Bądź szybki lub martwy. Widzę tutaj motyw miasta, kojarzącego się trochę z grą Call of Juarez, z tymi wcześniejszymi częściami. W każdym razie bardzo podobne.
I dodged death many a time, and that night in Abilene was no different.
Wow, ale fajny, ale fajny, fajny rewolwerek. Mogę mieć takie dwa?
I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley.
Zarąbiście. O, coś krótki mam ten tryb koncentracji. Nie był chyba naładowany. Myślałem, że na start dostanę cały i nawet nie popatrzyłem na to. Teraz wiecie. Totalny luz. Nawet nie trzeba celować na tych rewolwerach. Wystarczy po prostu napitalać. O. Fajnie, że... Ojć, naboje. Chyba jednak trzeba będzie używać karabinu. Za to niedobrze, bo ja nie lubię karabinu. Oho, co my tu mieliśmy?
I thought the Texas Rangers got Hardin.
Coś do wymiany chyba.
Yeah, that's what they want you to believe.
Nie. Dobra. Strzelby nie chcę. O, to jest fajne. Okej. Mamy te nasze rewolwery z poprzedniego odcinka, które sprawują się bardzo dobrze. Pyk.
It was colder than a witch's tit in a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres.
Dobra. Lecimy dalej.
To the very same saloon we're sitting in today.
O, fajny salon. Wszyscy sztywni.
Look around and imagine this place painted in blood. Hardin was waiting for me, and...
Czyżby zapowiadało się coś w rodzaju pojedynku? O, ale koks.
Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin was a killer.
O, proszę. Przed pojedynkiem
By the end, he confessed to taking the lives of 42 men.
czeka nas
He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other assorted thugs.
jakiś fragment historii z zapoznania się tych dwóch bohaterów. O, jejku.
He and his men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them.
God damn it! Shoot that son of a bitch!
Przedostać się przez obóz. A co w tym trudnego?
They didn't ask why I was there. They knew.
Oho, amunicja.
Most of them were wanted as well.
Zbierz sekret.
I had to spill a lot of blood to find out Hardin wasn't in that camp.
Nie, tu sekret chciałem zabrać. Dziki zachód, a rewolwery. Dobra, poczytamy sobie to potem.
He was carousing in town with his closest friend.
O ile mi się będzie chciało. A nie sądzę.
Hardin's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head.
Za namiotem?
Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence.
Niedobrze. Mocno mnie biją. Nasza postać zaczęła dyszeć. Gdzie się znajdują wszyscy? Pyk. O tak, dobry moment wybrałem. Ja, yeah, wszyscy sztywni. Nie, nie wszyscy. Dobra, jakoś zaczęło mi iść. W miarę, w miarę. Tymi rewolwerkami. Co tu mamy? Dobra, to nieistotne. Lećmy dalej sobie. Nie, coś mi się przewidziało. Ale wiem, że tam gdzieś jest ziomek.
I wondered if Bob was among them.
Śmiesznie wygląda za tym drzewkiem. Halo?
Yeah, you know you can't beat me.
Boom! Hehe. Dobra. Okej, tędy.
And I steeled myself for the fight ahead.
Punkt kontrolny.
For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better.
No proszę, naszego bohatera. Tutaj nasz bohater się zastanawia, czy...
Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need to dispatch his cadre of hired killers.
Ojcz. Czy jego przeciwnik nie jest od niego silniejszy.
Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story.
W każdym razie tak coś takiego było napisane. Nie sądzę, bo inaczej nie byłoby tej gry. A ja właśnie zginąłem po raz setny i się fajnie zrymowało. Nie fajnie, bo zginąłem. Niedobrze. No, fajerwerki. A, o to chodzi. W tym sensie tak to działa. Hehe. Dużo przeciwników.
I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration.
Dobra. Naprawdę dużo. A, to tutaj przed chwilą byłem. Kij rzucamy na oślep. Zawsze się kogoś trafi. O, proszę, jak ładnie. Sokole oko. Kolejny raz. No i tutaj zaraz sobie wejdziemy do tego lokalu, gdzie była ta rzeź i prawdopodobnie stoczymy pojedynek.
I think I already mentioned that I found Hardin in this very saloon. Suffice it to say, nobody there was happy to see me.
Na początku leżały tu...
In fact, I felt a certain hostility.
Jak tu przyszedłem pierwszy raz, to były tu same trupy, a teraz zaraz ja będę trupem. Ale się wpakowałem. Dobra. Spokojnie. W ogóle co tutaj mamy? Aha, tutaj mamy... Aha. Rozumiem. Tak jakby to, że ulepszyłem te umiejętności, dało mi możliwość podnoszenia tych rewolwerów, które używam teraz. I teraz lecimy dalej. Co to jest? Dodatkowe obrażenia w kombinacjach. Szał zabijania po czwartym pocisk będzie 100. Dobra, to jest dobre. Lecimy sobie drzewkiem górnym.
Halo, jest tu kto? Jeszcze? O, proszę.
I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West.
Najszybsza spluwa zachodu. Jej. Szykuje się pojedynek. Wchodzi Cox. Twisted Fate. Tak mi się skojarzyło.
I felt a bolt of adrenaline.
Niedobrze.
Or maybe that was fear.
Podobno jest szybki.
He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him.
Cholera, najedź na niego. Hehe, namierzam mu krocze. Nie, będę wolniejszy. <laughs>
No, wait! He didn't hit me then. I'm sure of it.
Nie mogę go coś... Spokojnie, trzeba go namierzyć. O, teraz będzie elegancko. Tak sądzę w każdym razie. Będę miał naprawdę wysoką szybkość. Aha, mój celownik, rozumiem, lata. Fuck. Ale fajne, fajne. Chwytam, o co chodzi. Jak najbardziej spoko. Rozumiem, rozumiem. Tylko nie ogarnąłem, gdzie jest mój celownik zupełnie. No. Patrz, patrz, patrz na niego. Uuu. Trzeba się będzie bardziej zastanowić przy walce z tym panem, takie mam wrażenie. Dobra. Skupienie, skupienie.
Czyli trzeba się odchylić w drugą stronę. W tym przypadku. Okej. Skupienie, skupienie. Unikaj.
That man was faster than greased lightning, but being inebriated as he was, he didn't count his shots.
Hehe.
And now, he was at my mercy.
Elegancko.
So he didn't die?
No, I sent him to prison.
Dostał w krocze.
Years later, after he was free, some restless avenger took his life. Shot him in the back at a saloon just like this one. Anybody up for another beer?
Hehe, celność 36%.
Ben?
<laughs> Jest coraz lepiej, nie ma co. Ale przynajmniej okruchy prawdy zdobyłem. Dobra, lecimy sobie dalej z historią.
Thank you, darling. Yeah, some say revenge is a dish best served cold.
So whatever happened to that Bob guy you were after?
Personally, I'd like to hear some of your other adventures. Like, I don't know, do you ever go toe-to-toe with a red man?
Czerwonoskóry. Epizod 5.
Yes, I did, Ben. I remember once I was after this renegade Apache, Grey Wolf. Strangely enough, revenge was also his primary motivation.
No proszę, jakiś Indianin, Apacz. Tańczący z renegatami. Okej. Jak tańczący z wilkami. Także cóż, zacznijmy sobie nowe zadanie.
Ładuje się gierka, ładuje. Jakieś grubsze zadanko. Bo i mi FPS-y spadają i gra się długo ładuje. Zły znak. W sumie dobry. Może nas to zaskoczy jakoś pozytywnie grafiką, krajobrazami i ogólnie. O! Rozpocznijmy sobie.
A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt him in the mountains. Mountains so high they tickled the nether regions of heaven.
Dawno, dawno temu w odległych górach.
Grey Wolf was a Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people.
Mniemam, że mam iść tędy.
The U.S. Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable.
Ładnie tutaj.
I understood his anger, as there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death.
Nie widać moich nóg. Dobrze, moi drodzy. Wow. Ładne. Tym akcentem... Nie mam broni, to mnie trochę martwi. Tym akcentem zakończymy ten odcinek, także ja się z wami żegnam. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. No i cóż, trzymajcie się, cześć!